Co to był za mecz, co to było za spotkanie? Dzisiaj wracam do meczu Polska kontra Argentyna i słusznie wielu kibiców wspomniało o tym, że nie zrobiłem oceny piłkarzy po tym spotkaniu. No trochę nie mogłem tam ze względu na czas, natomiast dzisiaj wracamy do tego spotkania, jak oceniam to spotkanie. No i też typy, jeśli chodzi o najbliższe spotkanie Polska kontra Francja. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No, statystyki same mówią za siebie. Najważniejszy jest awans, jeśli chodzi o tą grupę, że Polska awansowała z tej grupy. Widzimy, no bo praktycznie tabelę Argentyna miejsce pierwsze, miejsce drugie Polska, trzecie Meksyk, czwarte Arabia Saudyjska. Wiemy, że zagramy z Francją, kiedy to nagrywam jest sobota. Jutro będziemy grać z Francją, bodajże o godzinie szesnastej. Natomiast tak, no, ja już typowałem przed samym tym spotkaniem z Argentyną, że Polska po prostu nie ma jakby dużych szans na to, żeby zwyciężyć, tak, te szanse były minimalne. Oczywiście, no, kapitalna dyspozycja, forma tutaj Wojtka Szczęsnego, absolutnie najlepszy bramkarz na tym turnieju dotychczas, tak, no zobaczymy, jak będą po prostu wyglądały kolejne spotkania. Ten bilans tutaj, jeśli chodzi o karne, które obronił na tych mistrzostwach, to jest lepszy praktycznie niż naszych innych wielkich, wybitnych bramkarzy. Natomiast no, była to na pewno brzydka gra, natomiast z Argentyną no, praktycznie nie dało się inaczej grać. Widzieliśmy, jakie tam nazwiska są, Messi, Di Maria, no to są absolutnie tuzy tak piłkarskie. Yy, Także tutaj ta przegrana zero do dwóch, tak, no tak to wielokrotnie mówiono, że po prostu nigdy przegrana tak nie cieszyła człowieka, tak to spotkanie. Natomiast no to było oczywiste, że Polska nie wygra z Argentyną. Natomiast na pewno satysfakcjonujące dla nas jest to, że wychodzimy z tej grupy, tak, jakby praktycznie ten bilans bramkowy, bo tam też była kwestia tego, że mogły być liczone kartki, tak, więc też tutaj widać, że Czesław Michniewicz uczulił praktycznie swoich piłkarzy, żeby na to zwrócili uwagę. Natomiast e, byśmy zobaczyli może mm, składy, ocenę personalną praktycznie po tym spotkaniu. Znaczy ciężko też ocenić, tak, no bo był to po prostu brzydki mecz, mecz przegrany. Natomiast może po prostu zawodników, których należałoby tutaj na pewno po prostu wyróżnić, to jest Wojtek Szczęsny, to jest absolutna sytuacja, tak, przy jego przypadku, tak mówię zawsze, ocena w, w, w skali szkolnej od jednego do sześciu, to bym ocenił go na szóstkę, absolutnie. Bereszyński piątka, bardzo dobra po prostu forma, dyspozycja na tym turnieju. Krychowiak, Bielik, Zieliński, Cash. Zieliński mało widoczny w tym spotkaniu, Robert Lewandowski kompletnie niewidoczny, tak, nie miał żadnych tam sytuacji. Świderski też po prostu, chociaż miał taką sytuację Świderski, gdzie praktycznie szła piłka na główkę, no gdyby to się zakończyło bramką, To byłaby fajna sprawa. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze te statystyki, tak, no, reprezentacja Polski oddała tutaj cztery strzały, Argentyna dwadzieścia trzy strzały na bramkę, to jest zero po stronie reprezentacji Polski, a dwanaście po stronie Argentyny. No nie było z czego praktycznie zdobyć tej, tego gola. Ale Czesław Michniewicz swój plan zrealizował, tak, taki był plan, żeby wyjść z grupy. Niewątpliwie jest to sukces, bo bodajże po trzydziestu sześciu latach reprezentacja Polski wychodzi z grupy, więc mimo wszystko jest to po prostu ogromny sukces, tak, jeśli chodzi o reprezentację tutaj Polski. Wiem, że wiele osób po prostu krytykowało, że styl jest bardzo ważny też, żebyśmy grali lepiej, tak, no tak, oczywiście, tak, natomiast liczy się ten sukces, że po prostu Polska wyszła z, z tej grupy. Troszeczkę nie podoba mi się tutaj zachowanie Czesława Michniewicza, który od razu po tym spotkaniu on staje się taki bardzo arogancki, nie wiem, czy to zauważyliście, że tak, dopóki coś mu nie wyjdzie, albo jakaś jest sytuacja niepewna, to daje takiego skromnego, niepewnego i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy na przykład zwycięży, tak, czy po prostu pokona przeciwnika, to jakby zaraz po prostu staje się bardziej pewny na konferencjach prasowych. Tam odpowiedział dziennikarzowi jakiemuś z Argentyny, że tak, czy z jakiegoś po prostu innego kraju Ameryki Łacińskiej, już nie pamiętam dokładnie, to był dziennikarz niezależny, e, tak, na jakieś po prostu pytanie, że, e, że po prostu reprezentacja tam sobie do, dobrze ra-, dała radę, a jakiś inny kraj, chyba tam Meksyku, sobie nie, nie dał rady i tak dalej. No widać takie po prostu bardzo zachowanie, tak pokora, e, jak jest sytuacja niepewna, jak już jest zwycięstwo, no to już po prostu rośnie w piórka Czesław Michniewicz. To mi się nie podoba. To nie oznacza, że ma być zahukany, tam każdy powinien mieć swoją wartość, tak? Tylko to jest takie ewidentne, tak? Po prostu, że to po prostu widać, jakby tutaj, gdyby Polska nie awansowała z grupy, to pewnie inaczej wyglądałyby te wypowiedzi Czesława Michniewicza na konferencji prasowej. Natomiast no, na pewno tutaj to, to cieszy. Zobaczmy sobie też, jakie wiadomości pojawiły się po tym spotkaniu, ale Angel, Angel Di Maria, to co on grał w tym spotkaniu, kapitalny zawodnik, ja jestem zawsze po prostu pod wielkim wrażeniem tego zawodnika. Mistrzostwa Świata Piotr Zieliński porównał grę w klubie i reprezentacji Polski. No nie, no nie ma co po prostu porównywać, to są dwie, dwie odmienne sprawy. Polska, Argentyna, relacja na żywo, panowie, zróbcie to, wynik mundialu live, przegląd sportowy, Polska ma tylko jednego króla, multum dwójek i jedynka. Bardzo, bardzo słaby. Argentyna nie zagrała tak od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, szkoda, że w meczu z Polską. Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi, Polska, Argentyna, Wojciech Szczęsny o wzruszeniu po meczu i awansie do jednej ósmej. Aczkolwiek gwoli ścisłości trzeba po prostu powiedzieć sobie w ten sposób, no, że tego karnego jakby nie było, to sprokurował go Wojtek Szczęsny, tak? To, że po prostu go obronił, to też jakby on um, tu naprawił swoje błędy, chociaż moim zdaniem nie było karnego, tak? No to było muśnięcie Messiego. Jest to absurdalne tak naprawdę tłumaczenie, chociaż Wojtek Szczęsny tłumaczył to, że on później rozmawiał z sędzią w przerwie meczu i że sędzia mówił mu, że pozmieniały się przepisy i teraz kontakt praktycznie, jeśli chodzi o twarz, od razu jest odgwizdywany tak jako karny w polu karnym, kontakt praktycznie bramkarza.
Natomiast no, co innego, jak on by wyleciał z pięściami, wybić, chciałby wybić praktycznie tą piłkę w polu karnym i wtedy Messi by dostał, tak, przypadkowo, no nie mówię celowo, no to już w ogóle, ale przypadkowo by dostał, to rozumiem, tak? Natomiast to było muśnięcie, to nie była sytuacja jakaś, no, no to znaczy, że co po prostu, no w polu karnym jak jest na przykład rzut rożny, czy jest bijana piłka, zawsze będą sytuacje stykowe, tak? Praktycznie gra ciało w ciało, gdzieś szarpanie za koszulkę, no to już po prostu jest absurd, tak? Niedługo to będą piłkarze musieli się tak asekurować, żeby tylko nie dotknąć, bo lekko po prostu pociągnie koszulkę, czy chwyci za ramię, to już będzie żółta kartka, tak? Trzeba odróżnić walkę o piłkę od praktycznie tutaj rzeczywiście faulu. To jest tak samo sytuacja, jak na przykład sędziowie różnie gwizdają kwestię walki piłkę z dwóch zawodników, tak? Mamy na przykład sytuację, to jest bardzo częsty kazus właśnie w Europie w różnych ligach. Na przykład Liga, Liga Angielska, mamy sytuację, że dwóch piłkarzy po prostu walczy o piłkę, biegną praktycznie obrońca z napastnikiem, piłka wlatuje na po prostu tak, na tutaj out, tak, i zaczyna bramkarz, ale tutaj dwóch biegnie zawodników, piłkarzy i na przykład ten obrońca z całego bara tak walczy o tą piłkę z napastnikiem, go wyrzuca praktycznie tak z, z jednej strony. No i w Anglii to jest po prostu traktowane jako walka o piłkę, natomiast w innych krajach jest to traktowane jako faul, po prostu, że z bara go pociągną, tak? Natomiast no, trzeba odróżnić po prostu walkę, przepychanie się praktycznie tak, jeśli chodzi o piłkę, a co innego jak idzie po prostu i taranuje go centralnie z bara, e, co nie ma nic wspólnego z, z wtedy z walką piłką, tak? O piłkę. Także tak to właśnie wygląda. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. No ja tam nic nie, po prostu nie typuję optymistycznego, jeśli chodzi o Francję, aczkolwiek moim zdaniem pewne są szanse. Mbappé wiadomo, że się dobrze prezentuje, ale sam Mbappé też może nie wygrać praktycznie tutaj spotkania. Zobaczymy, jak to spotkanie będzie wyglądało, tak? To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, oczywiście trzymam kciuki za reprezentację Polski. Mimo wszystko wierzę w, w, to, w to, że reprezentacja wygra, ale zobaczymy. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam.